Cześć, witajcie. Nazywam się Bartosz Lutostański i jest mi ogromnie miło, że wybraliście moją lekcję, mój wykład e, poświęcony nowej powieści w mediach, e, bądź powieści w nowych mediach. Um, jednocześnie jest mi ogromnie przykro, że nie możemy spotkać się w sposób tradycyjny, bezpośredni, twarzą w twarz, tutaj przy Hożej sześćdziesiąt dziewięć. Ale hej, nie ma tego złego. Materiał ten nagrywamy w Ośrodku Studiów Brytyjskich, um, miejsca Mekki wszystkich tych, którzy zajmują się hobbystycznie lub zawodowo szeroko pojętą kulturą Wielkiej Brytanii. Dzięki temu, że ten materiał nagrywamy właśnie tutaj, w jednym z tych pomieszczeń, e, mam wrażenie, że jakoś e, jesteśmy wszyscy razem w tym wspaniałym, niezwykłym miejscu. Um, pracuję w Zakładzie Kultur Krajów Anglosaskich, e, zajmuję więc się kulturą e, w kontekście nowych mediów. E, jednocześnie jestem e, z wykształcenia literaturoznawcą e, i w jednym z moich najnowszych projektów zajmuję się e, mediami cyfrowymi i ich wpływem na powieść. Wyjaśnijmy, czym są media, media cyfrowe, media, nowe media, to co określamy jako nowe media, oraz powieść. Po pierwsze, powieść to, tak jak tutaj na przykład, Charles Dickens, Great Expectations, jeden z moich ulubionych powieści, jedna z najlepszych według mnie e, powieści e, w historii. E, to powieść, e, jak każda powieść, czy fantasy, romans, czy kryminał, e, czy e, thriller, ma te same elementy e, e, fabularne, czyli takie, które dotyczą akcji, wstęp, rozwinięcie, zakończenie, e, świat e, fikcyjny, który zaludniają bohaterowie, niekoniecznie e, bohaterowie antropomorficzni. I te elementy są nie tylko w, w powieści Great Expectations, ale również we wszystkich innych. Z tego też względu e, opowiem Wam dzisiaj e, o powieści nie w kontekście jej e, fabuły, ale w kontekście powieści jako medium. Czym jest medium? Medium to przekaźnik, transmitter treści. W powieści takiej jak ta, e, przekaźnikiem treści fabularnych jest papier. Papier zapisany e, e, czarnym tuszem. Tutaj widzę też są jakieś moje e, notatki z zajęć, e, e, napisane e, dosyć e, miejscami e, e, bardzo gęsto. Um, I powieść współczesna, powieść dwudziestopierwszowieczna e, wychodzi poza to typowe, klasyczne, tradycyjne medium. Przykład pierwszy. Night Film Mercy Peace'el. Powieść kryminał, powieść grozy o bardzo typowej strukturze fabularnej, detektyw, właściwie dziennikarz, e, e, który jest, e, jest domorosłym detektywem, próbuje rozwikłać e, tajemniczą śmierć samobójczą pięknej Ashley Cordovy, córki kultowego, słynnego reżysera Stanislasa Cordovy. Scott McGrath, tak nazywa się ten, e, ta postać, e, opowiada historię tego śledztwa e, i w, w swą historię wplata e, bardzo wiele elementów e, wizualnych. Są tutaj protokoły ze śledztw, raporty, e, zdjęcia, e, przedruki ze stron na przykład New York Timesa, e, do tego mapy, e, z, screenshoty ze stron internetowych, maile, dymki dialogowe znane nam z e, czatów e, przez telefon i wiele, wiele innych. E, Powieść ta zatem nie jest oparta jedynie na słowie, ale zawiera bardzo pokaźny, bardzo obszerny materiał wizualny, który współtworzy fabułę. Jest on wręcz integralny dla tej powieści, dlatego że te wszystkie wizualne elementy um, stanowią o materiał dowodowy, który Scott McGrath analizuje podczas, podczas śledztwa. Niejako więc my jako czytelnicy stajemy się współuczestnikami procesu śledczego i analizujemy dokumenty wraz z bohaterami. Ale to nie wszystko, ponieważ Night Film to nie tylko książka, to także internet, ponieważ do powieści została dołączona specjalna strona internetowa, wcześniej była to aplikacja, teraz już nie, nieczynna. Na stronie internetowej znajdziemy jeszcze więcej dodatkowych materiałów dowodowych, które są w powieści albo przytaczane, albo w ogóle pomijane, jedynie jakby zasygnalizowane są, że okej, tutaj jest jakiś, jakiś, jakiś dowód, który analizowaliśmy. Wśród materiałów, które są na stronie, znajdują się nagrania audio, na przykład wywiad z seryjnym mordercą, który, który wzorował się na jednym z filmów Cordovy. Jest monolog mm, jednej z postaci, a, nagrany e, na, e, na dyktafon. E, jest nagranie z ceremonii wręczenia Oscarów, ale są również materiały audiowizualne, jak na przykład trailer do jednego z filmów reżysera. Po co to wszystko? Po to, byśmy mieli dostęp do, do istotnych elementów fabularnych niejako bezpośrednio poza, poza bohaterami. Dodatkowo Charles Dickens to tylko słowa. Tutaj w Marsha Pestle mamy zdjęcia, fotografie, mapy, nagrania audio i wideo, a więc materiał, materiał e, fa fabularny, fabularny jest wzbogacony o dodatkowe komponenty. E, nie mówię, że to sprawia, że powieść Marsha Pestle jest lepsza. Mówię jedynie, że jest e, inna, współczesna, w tym sensie, że rozchodzi się, e, rozprzestrzenia się, e, rozlewa na inne media. W tym wypadku e, takim medium jest oczywiście internet. Przykład numer dwa. E, inna powieść e, amerykańska, The Pickle Index Eli Horowitza. E, jest to powieść, która jest nietypowa już na pierwszy rzut oka. Jest to po prostu pudełeczko, w którym znajdziemy dwie części e, historii. E, jedna, to, jedna część to e, ta w szarej okładce zatytułowana jest News, ta w czerwonej Snacks. E, I według instrukcji z okładki mamy czytać na przemian rozdział z jednej e, sekcji, potem rozdział z drugiej i tak dalej, i tak dalej, aż do końca. Um, powieść e, Horowitza to jednak nie tylko pudełko e, z papieru, to także specjalna aplikacja. Ta aplikacja, którą możecie ściągnąć sobie z internetu, na przykład z App Store'a e, bądź innego dostawcy e, aplikacji na telefon. Ta aplikacja e, to nie tylko, e, nie tylko aplikacja do czytania powieści, ponieważ z jednej strony tak, zawiera ona kompletną historię, taką jak znajdziemy w, w tej drukowanej wersji powieści, ale również to dużo więcej, ponieważ ściągając aplikację, logując się do aplikacji, stajemy się jednocześnie postaciami w historii. Ponieważ cała historia The Pickle Index um, odbywa się, czy ma miejsce w kraju urządzonym autoryta- autorytarnie, Destinie, e, i my, logując się e, do aplikacji, stajemy się obywatelami tego autorytatywne, autorytatywnego kraju.
Musimy więc e, postępować zgodnie z regułami i prawami panującymi w tym kraju. A sama aplikacja, o czym informuje nas e, e, autor, jest stworzona, e, jakoby stworzona przez, e, przez władze kraju e, do propagowania treści zgodnych z linią partii, a, ale także do wymiany informacji na konkretny temat pomiędzy obywatelami. Fakt, że aplikacja e, e, umożliwia nam dostęp do e, treści e, z powieści, ale również wymusza na nas e, odgrywanie pewnej roli, sygnalizuje obecność dodatkowego komponentu e, w powieści. To nie jest tylko powieść. My nie, nie, jesteśmy, nie, nie jesteśmy tylko czytelnikami. Stajemy się de facto graczami, którzy muszą odegrać pewną rolę, aby, co aplikacja bardzo, bardzo szczegółowo ocenia, aby zebrać wystarczającą ilość punktów i być wzorowymi obywatelami. Um, reasumując, powieść współczesna to dziś nie tylko papier, nie tylko druk. Dziś powieść współczesna to e, papier, druk oraz media internetowe, media cyfrowe, takie jak aplikacja, takie jak e, strona internetowa. E, przypuszczam, że e, tego typu eksperymenty fabularne, powieściowe będą coraz popularniejsze, dlatego że wszyscy z nas urodziliśmy się już w, w środowisku cyfrowym niejako, e, niejako naturalnie. E, można, można powiedzieć, że urodziliśmy się z telefonami w rękach, szczególnie wy. E, tak więc komórki nie są już dzisiaj czymś nadzwyczajnym. Fakt, że sprawdzamy w internecie mnóstwo e, spraw niemalże co godzina, albo i nawet częściej, sprawia, że telefony stają się zwykłymi narzędziami, e, którego, który, których używamy na co dzień. Z tego też względu bardzo możliwe, że powieściopisarze, artyści będą korzystali z tego nowego e, medium do komunikowania, przesyłania e, nowych treści fabularnych i nowych e, treści estetycznych. A zatem e, taka jest według mnie przyszłość powieści. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!